Witam Was wszystkich na trzeciej lekcji Podstawy dziennikarstwa dla dzieci i młodzieży. Nazywam się Ines Todryk-Pisalny i postaram się dla Was przedstawić następujące zagadnienie, jak przeprowadzać i wywiad. Jak przygotować i przeprowadzać wywiad. Co to jest wywiad? A więc, kochani, wywiad to forma tekstu dziennikarskiego, która jest zapisem rozmowy z jakąś osobą, często nam znaną. Znaczące jest to, że w wywiadzie nie zamieszczamy własnych jakichś przemyśleń i stwierdzeń, a zapisujemy tylko wypowiedzi osoby, z którą przeprowadzamy wywiad. Czytający zapis wywiadu nie jest zainteresowany absolutnie naszą opinią, ale czyta tekst po to, by poznać zdanie i poglądy danej osoby, z którą my przeprowadzamy wywiad. Pamiętajcie o tej zasadzie. Poproszę dalej. Więc ja postaram się na dzisiejszej lekcji skupić się na tym, jak przygotować się do wywiadu. A więc zaczniemy od kroku pierwszego, czyli umówienie na spotkanie. W jaki sposób my możemy się umówić na spotkanie z naszym rozmówcą? Przede wszystkim osobiście, telefonicznie albo mailowo. Ale pamiętajcie, zawsze jest ważny jednak kontakt, czyli osobisty kontakt. Poproszę dalej, następny. Następnym krokiem w przygotowaniu właśnie do wywiadu jest zebranie informacji. Warto wiedzieć przede wszystkim, gdzie pracuje nasz rozmówca, jaką funkcję pełni, jakie ma wykształcenie, czyli najlepiej by, żeby było, żeby uzyskać nawet biografię naszego rozmówcy. Czyli my musimy po prostu zebrać tą informację przy pomocy nawet swoich znajomych, kolegów, popytać się, czyli zdobyć jak najwięcej informacji na temat danej osoby. Krok trzeci. Pamiętajcie, że jest bardzo ważne, jak wy się przygotowujecie do wywiadu, czyli musicie mieć oczywiście sprzęt. Jaki sprzęt powinniście mieć do wywiadu? My się skupiamy oczywiście na wywiadzie prasowym, więc powinien być dyktafon. Teraz już każdy ma w swojej komórce dyktafon, więc każdy z Was nie musi kupować tego dyktafonu, więc możecie skorzystać właśnie w swoim telefonie. Papier i ołówek. Pamiętajcie, że nie każdy rozmówca chce, żeby był nagrywany. Nie każdy.
Oczywiście przed wywiadem musicie się zapytać u naszego rozmówcy, czy zgodzi się, żeby był nagrywany przez dyktafon. To konieczne jest. Jeżeli wasz rozmówca nie zgodzi się, najlepiej zawsze nawet kogoś wziąć ze sobą na wywiad, czyli osobę drugą, która by mogła wam pomóc w spisywaniu tego wywiadu, ponieważ jeżeli wy będziecie jednocześnie i zadawać pytanie, i rozmawiać z waszym rozmówcą, i notować odpowiedzi waszego rozmówcy, to będzie wam bardzo ciężko i zazwyczaj po prostu nie wyjdzie u was tak, jakby chcieliście. Następnym krokiem to jest krok czwarty i tu jest tak, temat, określenie tematu naszego wywiadu. Tak jak tu napisałam, to już połowa sukcesu, czyli musimy wiedzieć, dlaczego my chcemy przeprowadzić wywiad z daną osobą, czyli skupiamy się na temacie i do tego tematu właśnie dobieramy sobie odpowiednie zagadnienie. Następny krok piąty, czyli pod temat, na przykład zgłasza nam redaktor, że trzeba przeprowadzić wywiad z kimś znanym z dziedziny tam medycyny, a propos COVID-u i tak dalej. Czyli my wybieramy rozmówcę lekarza, tak? Więc to będzie krok numer 5, rozmówca nasz. Szósty krok. Gdzie ten wywiad się odbędzie? Jakie miejsce my wybramy? Pamiętajmy, jeżeli my przeprowadzamy wywiad, czyli my musimy naszemu rozmówcy zapewnić tak zwany komfort. Czyli dajemy możliwość naszemu rozmówcy wybrać, gdzie by on chciał, żeby ten wywiad był przeprowadzony. Oczywiście powiem Wam szczerze, że najlepiej robić wywiady u naszego rozmówcy w domu, ponieważ dom, w którym on mieszka, też nam podpowie na jakieś pytanie. My możemy zobaczyć tego człowieka, też co nieco wywnioskować, z jakiej, że tak powiem, grupy społecznej jest nasz współrozmówca, zobaczyć jakieś pamiątki i tak dalej, też podpytać się na te różne tematy, no i po prostu atmosfera domowa inaczej też wpływa naszego rozmówcę. Ale to bywa zazwyczaj rzadkością, no ale jeżeli do takiego, że tak powiem, u Was momentu doszło, to znaczy jest super i z pewnością przeprowadzicie bardzo fajny i wywiad. Więc umawiamy się na miejsce. Jeżeli umawiamy się gdzieś w kawiarni z naszym rozmówcą, no to oczywiście musimy zaprosić ową osobę na jakąś herbatę czy kawę. To nie musi nasz rozmówca o to się martwić, tak? Dalej, czas. Zazwyczaj jest tak, że musimy też wiedzieć, ile mamy czasu na przeprowadzenie wywiadu, ponieważ po pierwszej rozmowie mogą się pojawiać podczas spisywania jakieś dodatkowe jeszcze momenty, jakieś niedopowiedzenia, które wy chcielibyście podpytać, tak? Więc chodzi o czas właśnie, czy będzie Wam potrzebny jeszcze dodatkowy czas, czy nie. W razie czego można nawet rozmówce powiedzieć o tym, że w razie czego, jeżeli ta informacja, którą zebraliście, będzie niekompletna, to że zwrócicie się jeszcze raz do naszego rozmówcy. Poproszę o następne pytanie. I tu ważnym elementem jest przygotować pytanie, które wy będziecie zadawać, przemyśleć je. Oczywiście w trakcie te pytania mogą się zmienić, ponieważ rozmówca wasz może zacząć opowiadać na jakiś temat, który was szczególnie zainteresuje i ta rozmowa w ogóle może się potoczyć. Także pamiętajcie o temacie waszej rozmowy. A następna rozmowa może być i na następny temat i wy możecie umówić się na kolejny wywiad z daną osobą. Pamiętajcie też odpowiedni strój. Często jest tak, że dziennikarze nie zwracają na to uwagę. Dziennikarze starej daty, tak zwani dziennikarze wiekowi, wiedzą, jak trzeba się ubrać, idąc na wywiad. Jeżeli my idziemy na wywiad do na przykład Urzędu Miasta, no to odpowiednio trzeba wyglądać jak urzędnicy. Jeżeli my robimy wywiad w jakimś miejscu frywolnym, że tak powiem, rozrywkowym, no to wtedy ubieramy się inaczej. Pamiętajcie, zawsze wszystko zależy od miejsca, do którego my idziemy. Trzeba mieć szacunek do naszego rozmówcy. Jak zrobić kompozycję wywiadu? Pamiętajcie, wywiad powinien mieć tytuł, czyli ten tytuł ma przyciągnąć uwagę naszego czytelnika. Możemy i tu tytuł wymyślić i pod koniec, ponieważ może być fajny cytat w naszym wywiadzie, który nasz rozmówca powie i możemy to właśnie zamieścić w tytule. Tu jest troszeczkę inaczej będzie niż w artykule. Dalej, wprowadzenie. Czyli my musimy wprowadzić Kilka zdań musimy zamieścić, takie streszczenie rozmowy i przedstawić naszego rozmówcę, czyli sylwetkę. Z kim robimy wywiad, dlaczego i tak dalej. To tak zwane wprowadzenie. Pytanie, czyli o czym ja mówiłam wcześniej, że trzeba przygotować własną listę pytań, które my będziemy chcieli zadać naszemu rozmówcy. No i oczywiście w trakcie powstaną jakieś dodatkowe pytania, które mogą nas szczególnie zainteresować. No i zakończenie. I tu należy właśnie podziękować naszemu rozmówcy, coś mu życzyć. To będzie takie grzecznościowe, tak jak tu jest przykład, jeżeli na przykład rozmawiamy z autorem jakiejś książki, to właśnie, że tak powiem, życzyć mu napisania kolejnej fascynującej książki. Można też zakończyć inaczej. Można poprosić naszego rozmówcę, może on by chciał sam coś od siebie jeszcze uzupełnić, o czym my nie zapytaliśmy, co by uzupełniło nasz wywiad. Czyli takie dodatkowe pytanie. I pamiętajcie zawsze, że pierwsze te pytania wprowadzające powinny być lekkie, żeby i my jako dziennikarze, którzy przeprowadzamy wywiad, powinniśmy znać odpowiedź na nie, żeby sprawdzić naszego rozmówcę, czy mówi prawdę, czy nie. I to będzie właśnie wskazówką, że ta rozmowa może się potoczyć tak, a nie inaczej. Następna plansza. Pytanie. Czyli jakie pytania my będziemy zadawać? Są pytania zamknięte i pytania otwarte. No i tu właśnie takie pytania zamknięte, czyli ma cel identyfikacyjny. Ile miał pan lat, kiedy wypadł panu pierwszy ząb? W ilu krajach już pani była, no nie? I tu rozmówca zazwyczaj może odpowiedzieć jednym zdaniem, a czasami i jednym słowem. I pytania otwarte, które na celu mają dowiedzieć się coś więcej na temat naszego rozmówcy. Ile miał pan lat, kiedy panu wypadł pierwszy ząb? Czy dostał pan jakąś nagrodę za to, tak? Czy jakaś wróżka dała jakieś pieniążki za ten ząbek, który mu wypadł? Tak często mi zadaje mój syn. W ilu krajach pani już była, a do jakiego chciałaby pani pojechać? Na przykład, tak? Czyli pani nie tylko mówi, że w jakich krajach była, że byłam w 5 krajach tam i tak dalej, ale chciałabym pojechać i ona uzasadnia, dlaczego ona by chciała pojechać do danego kraju. Poproszę następną planszę i tu zasady zadawania pytań. Czyli tak, Tak jak już mówiłam, te pytania powinny być ułożone i przygotowane wcześniej. Nie pytaj o zbyt wiele spraw jednocześnie. Nie zadawaj banalnych pytań, ogólnikowych, wstydliwych lub przykrych. Po odpowiedzi rozmówcy możesz zadać dodatkowe pytanie, o czym ja mówiłam wcześniej, które, że tak powiem, nas zainteresowało bardziej szczegółowo, czyli żeby nasz rozmówca mógł rozwinąć swoją wypowiedź. I pytanie powinny być zadawane, o czym ja już powiedziałam, od łatwych do pytań coraz trudniejszych i bardziej zasadniczych. Poproszę o następną planszę. I tu chciałabym takie wskazówki dla Was przygotowałam, ułatwiające przeprowadzenie wywiadu, więc tak, po pierwsze, musisz zebrać informacje o rozmówcy. Po drugie, określić temat wywiadu, zanotować na kartce pytanie, które chcesz zadać naszemu rozmówcy. W trakcie wywiadu jest niegrzecznie przerywać rozmówcy. Postaraj się jednak wysłuchać i nawet zanotować sobie na kartce, i tu jest potrzebny ten sprzęt, że co ty jeszcze chcesz dopytać się w związku z tym pytaniem, które u ciebie, że tak powiem, zaistniało. W pytaniach nawiązaj do wypowiedzi osoby, z którą przeprowadzasz wywiad. Na przykład, jeżeli to jest osoba znana i która już udzieliła na przykład wywiadu, to można zaznaczyć, że pan udzielając wywiadu tam powiedział coś takiego i coś takiego. A jak pan teraz na temat ten sądzi? Czyli możesz właśnie stosować taką metodę. W razie potrzeby naprowadzaj swojego rozmówcę na temat różnymi podpowiedziami, bo pamiętajcie, że człowiek każdy może się mylić, ale tu właśnie możemy przyjść z pomocą naszemu rozmówcy. Na koniec możesz podsumować swój wywiad i podziękować rozmówcy. Właśnie o czym powiedziałam wcześniej, poprosić u niego, może grzecznościowo, może pan chciałby jeszcze coś powiedzieć naszym czytelnikom na łamach naszej gazety, o czym ja na przykład nie zapytałam, tak?
Podczas opracowania wywiadu też wręcz wskazane dodać informację o naszym rozmówcy, kim on jest, jaki temat będzie naszej rozmowy i to nadaje też tekstowi tak zwany tytuł. Pytania i odpowiedzi trzeba zapisywać od nowej linijki, przy czym możesz to właśnie wyróżnić graficznie, na przykład czy pogrubić pytanie, a odpowiedź zrobić pochyloną i tak dalej. To już wszystko zależy od waszego grafika, łamacza, który będzie łamać waszą gazetę. Poproszę następny. Więc tu ja by Wam chciałam, właśnie dla Was zamieściłam przydatne słownictwo, którego możecie użyć. Mianowicie bohaterem mojego wywiadu jest na przykład Robert Lewandowski. Na rozmowę ze mną zgodził się Robert Lewandowski. Nasza rozmowa odbyła się podczas mundialu z Robertem Lewandowskim na przykład. Jest pan Michał, już od wielu lat zajmuje się pani tym i tym. Zasłynęła pani z tego i z tego. Od niedawno jest o was głośno, bo brał udział w tym, a nie innym festiwalu. Co sądzi pan o tym? I tu są takie, że tak powiem, takie przydatne słownictwo, z czego wy mogliście by zacząć pytanie. Wróćmy do tego. W wywiadzie dla na przykład takiego tabloida pan powiedział to i to. Kiedyś pani mówiła o tym i o tym. Na zakończeniu wywiadu chciałbym zapytać jeszcze o to, czy określić to i to. No i na zakończenie zadam panu jeszcze jedno pytanie. Bardzo dziękuję za rozmowę oraz za poświęcony czas. I to jest właśnie przydatne takie słownictwo, które możecie użyć podczas przeprowadzenia wywiadu. Następna plansza. Co po wywiadzie? Więc jak przyjdziemy do domu czy do redakcji, my musimy przede wszystkim wybrać najważniejsze wypowiedzi, spisać tak zwany wywiad, usunąć wszystko takie nieważne, które nie wnoszą nic nowego w naszą rozmowę z naszym bohaterem. Dokonać korekty, przede wszystkim poprawić błędy językowe. I tu chodzi o błędy gramatyczne, stylistyczne. Podzielić właśnie rozbudowane zdanie, ponieważ rozbudowane zdania ciężko czytać czytelnikowi. Zazwyczaj zdania łatwe są czytelne krótsze. Zadbać też o poprawność językowej wypowiedzi.
Nadać tytuł wywiadowi, tak? Umieścić tak zwany lead, czyli 2-3 zdania streszczające, o czym jest dana rozmowa, która w zasadzie ma przyciągnąć uwagę naszego czytelnika, żeby zainteresować go danym wywiadem, żeby on chciał po prostu sięgnąć i przeczytać dany materiał. Możemy też zacytować wypowiedź naszego rozmówcy, która też może przyciągnąć naszego czytelnika. No i oczywiście pamiętajcie o umieszczeniu gdzieś obok czy pod zdjęciem notatki biograficznej naszego rozmówcy. To na pewno również przyciągnie uwagę naszego czytelnika. Poproszę o następną planszę. I tu ja przedtem, jak dam Wam zadanie domowe, ja Wam przytoczę taki przykładowy wywiad, fragmenty na temat tu wywiadu właśnie z Robertem Lewandowskim, piłkarzem najsłynniejszym polskim. Więc tytuł jest taki: Piłka to nie całe życie, czyli rozmowa z Robertem Lewandowskim. I to jest tytuł naszego wywiadu. Co on nam daje? My dowiadujemy się, że to nie będzie rozmowa o piłce, tak, z Robertem Lewandowskim, ponieważ tytuł wskazuje, że piłka to nie jest całe życie, tak? I dalej, że to ma być rozmowa, czyli gatunek dziennikarski, rozmowa z Robertem Lewandowskim. To jest tytuł. Dalej tu jest uwydatnione, czyli pytanie dziennikarza. I tu jest pytanie, czyli wstęp tak zwany, kim jest rozmówca i temat rozmowy. I ja teraz może przeczytam, żeby Wam było łatwiej to zrozumieć. Adam Kowalski. Chociaż nie było to łatwe ze względu na napięty terminarz naszego gościa, jednak udało mi się porozmawiać z osobą niezwykłą, którego nie trzeba nikomu przedstawiać, Robertem Lewandowskim. Zamiast dyskutować o piłce nożnej i Twoich sukcesach, chciałbym skupić się trochę na życiu prywatnym oraz działalności charytatywnej. Jak zmieniło się Twoje życie, kiedy na świecie pojawiły się Klara i Laura? Czyli tu mamy taki wstępniak, który nam mówi, że Robert Lewandowski nie będzie z nami dyskutować na temat piłki nożnej i o swoich sukcesach, a dziennikarz chce się skupić i przedstawić nam życie prywatne Roberta Lewandowskiego oraz jego działalność charytatywną, jego relacje z córkami Laurą i Klarą, czyli przedstawić nam tego naszego bohatera zupełnie z innej strony, czyli ze strony prywatnej. Tak?
Następne. I tu jest odpowiedź Roberta, który odpowiada, że moje życie zmieniło się diametralnie. Nie miałem pojęcia, jak bardzo posiadanie dzieci może wpłynąć na dwoje ludzi. Ta mała istotka potrafi dać tyle radości. To także ciągła nauka i poznawanie się wzajemnie każdego dnia. Kiedy zostajesz tatą, zmienia się także twoje podejście do czasu. Nagle okazuje się, że chcesz spędzić ze swoim dzieckiem niemal każdą wolną chwilę. To także znakomita szkoła cierpliwości. I tu mamy rozwinięcie, czyli treść wywiadu z pytaniami otwartymi, prawda? Czyli te pytania nie są zamknięte, a są otwarte. I stąd my się dowiadujemy na przykład, że Robert też swój czas traci nie tylko na piłkę nożną, prawda? Ale on chce więcej czasu spędzać ze swoimi dziećmi, czyli każdą wolną chwilę on chce być razem ze swoją rodziną. I dla niego każdego dnia to jest ciągle jakaś nauka, jakieś wyrzeczenie, żeby poświęcić właśnie ten czas dla swoich dzieci. Czyli praca to nie wszystko. Życie prywatne to jest też bardzo istotne dla niego. Następne pytanie zadaje dziennikarz. W jaki sposób bycie tatą wpłynęło na twoje życie zawodowe, czy także tutaj dostrzegłeś głębokie zmiany? I tu Robert odpowiada zamkniętym odpowiedzią zdecydowanie. Czyli, że tak powiem, mogą być i takie odpowiedzi, krótkie. I tu jeszcze dużo, dużo wszystkiego. Chodzi mi, że ja chciałam przedstawić Wam schemat. I tu na koniec autor, czyli rozmówca, dziennikarz, mówi tak. Dziękuję za tą wzruszającą i szczerą rozmowę. Mam wrażenie, że Twoje wyznania na temat rodzicielstwa oraz pomocy potrzebującym staną się inspiracją dla wielu osób. Czyli to jest takie na zakończenie podziękowanie dla Roberta Lewandowskiego, który poświęcił czas i podsumowanie naszej rozmowy, że tu dowiadujemy się, że on nie tylko jest tatą, mężem, ale on też również pomaga bardzo dużo i wiele osób potrzebującym. I jest inspiracją też dla wielu osób. Także proszę o tym pamiętać, że o tym schemacie wywiadu, że powinien być tytuł, powinien być tak zwany wstęp, on może być jako pytanie nawet dziennikarza, który później na koniec zadaje właśnie Najpierw streszcza, o czym będzie ten wywiad i z kim, i później zadaje pytanie. No i ciąg, czyli tych pytań zadawanych i na koniec właśnie podsumowanie w tym zakończeniu. Moi drodzy, ja tu przygotowałam dla Was takie zadanie domowe podsumowujące naszą trzecią lekcję dotyczącą przygotowania i przeprowadzenia wywiadu. Więc ja proponuję wybrać swojego ulubionego bohatera literackiego. Każdy z Was ma w szkole lub w liceum literaturę i czyta dużo książek, mam nadzieję. Proszę wybrać ulubionego bohatera i po prostu przedstawić na początku tego naszego rozmówcę, tego waszego bohatera, czyli zebrać w tej całej swojej lekturze całą informację dotyczącą naszego rozmówcy. Wymyślić tytuł tej rozmowy, zrobić 10 pytań, ułożyć, właśnie podać ciekawy tytuł, żeby zainteresować naszego czytelnika i poprawnie pamiętać, spisać ten wywiad. Więc ja proponuję Wam właśnie takie zadanie domowe. Na tym chciałabym z Wami się pożegnać, życzyć Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że Wy chociaż odrobinkę przybliżyłam Wam fach dziennikarza. Może Wy spróbujecie jednak napisać artykuł lub przeprowadzić wywiad ze znaną osobą lub nawet bohaterem literackim. Ja chciałabym Wam podziękować za uwagę, życzyć dużo sukcesów i wszystkiego najlepszego. Do widzenia.